Tak, słucham?
Dobry wieczór, budynek B, pokój piętnaście. Tutaj ja, no chciałem już się położyć spać, wie pan? I nie mogę. Wie pan dlaczego? Wie pan dlaczego nie mogę?
Słucham.
Bo jest obsrana pościel.
Bu-
Po prostu. Ktoś ob...
Ale budynek B, pokój numer piętnaście? My nie mamy takiego pokoju.
Tak. To jak, jakie macie pokoje?
Ale gdzie- skąd pan dzwoni, proszę mi powiedzieć?
Z Pitulic.
Skąd?
Z Pitulic, tam gdzie jeden dom i siedem ulic.
A to pan jest psychicznie chory?
Nie, a co? Nie jestem.
Psychicznie pan jest chory?
Nie.
Chyba jednak pan jest, powinien się leczyć.
Tak?
Psychicznie.
Tak?
No.
Okej. I co?
No, powinno się pana zamknąć w jakimś zakładzie.
No i chuj. No. No tak.
A czemu pan przeklina?
A co? A nie, nie mogę? A co?
Nie wolno przeklinać.
Okej, dobra. Dobra, dobra gościu, krótka piła. Słuchaj, koleżko. Przynosisz mi tort, mam trzydzieste urodziny. Pokój sto dwanaście, czekam.
Ale pan jest psychicznie chory. No, do psychicznych ludzi nie chodzimy, przykro mi.
A zrobiłbyś mi loda?
Nie jestem pedałem. Może ty jesteś pedałem, to znajdź sobie kogoś.
Nie jestem pedałem, bo z tobą nie spałem. Co?
Ale psychol, psycholi nie brakuje, naprawdę. Do widzenia.
Słuchaj stary, mam twoje nagie foty. Widziałem, co robisz, kurwa, z, z woźnym po godzinach.